No dalej wstawać, co wy tu jeszcze robicie? Starczy tego leniuchowania. Dlaczego tak długo leżycie? Koniec tego dobrego. I proszę, zakładamy buciki.
Szybko!
Równiutko.
Uwaga!
Dalej, dalej, dalej. Wszyscy gotowi? To zbiórka przy swoich łóżkach. Porządnie. I proszę, wymarsz na dół. Proszę, dalej, parami na dół.
No, masz rację, ta pani strasznie krzyczy. Jestem ciekawa, dlaczego tak bardzo krzyczy ta pani.
Proszę Państwa, teraz macie czas na zabawę. Proszę, panowie gracie w ping-ponga, dziewczyny piłkarzyki, młodsi mogą się pobawić.
Jesteś byłaś! Byłaś Marysia była!
Jesteś, gonisz!
Puść mnie!
No, jak ty się zachowujesz? Co to jest? Proszę, tam i się uspokoić. A wy też uważajcie, co robicie. Przecież ma być bezpiecznie, a wy latacie jak szaleni opętani. Proszę spokojnie się bawić.
Może będzie dobrze. Czemu płaczesz? Bo pani jest taka zła i krzyczy. Nie wiem dlaczego.
Pani jest dobra.
Widziałyście, jak krzyczała na Emilkę?
Ona przecież płakała.
Ale przecież to jest tylko dziecko. Każdy chce się bawić.
Przecież ona nic takiego nie robiła. Zastanawiam się, czemu ta pani jest taka niemiła dla dzieci.
Przecież Emilka tylko biegała.
Właśnie, a zauważyłyście, że pani ciągle się ubiera w czarne ubrania?
Mam różową sukienkę, może jej pożyczymy.
A ja chustę. Może dzięki temu się zmieni, będzie milsza.
Właśnie.
A jeśli nam nie starczy rzeczy, to się wymkniemy i coś kupimy.
Tak, tylko że musimy być bardzo ostrożni.
Może dzięki temu będzie bardziej milszo dla dzieci.
Tak, to świetny pomysł. Słuchajcie, chodźcie do góry, musimy wam coś ważnego powiedzieć.
Domyślamy się, dlaczego pani tak się smutno ubiera. Może trzeba jej dać jakieś wesołe rzeczy. Może spróbujmy je znaleźć tutaj.
Tak, może ktoś będzie miał jakieś kolorowe rzeczy niepotrzebne.
I to jej poprawi humor. Ja mam różową chustę. Mogę dać naszej pani. Może dzięki temu będzie dla nas milsza i w ogóle.
Ja mam fajną różową czapkę.
A ja mam ładną różową bluzkę, może się przyda. Tylko czy nasze ubrania będą jej dobre?
Musimy jakoś zebrać pieniądze albo coś takiego.
A przecież mamy w skarbonkach różne pieniądze.
No tak, ale Tak, ale zawsze pani ma pod kluczem.
Uroczystości. No to słuchajmy, do roboty, szukajmy tych ubrań. Tak.
Co?
Może to się przyda.
Może to się jej przyda? Tak.
No to może to.
Według
To też będzie dobrze.
No.
Ta bluza i sukienka. A ta bluza
A ja naszej pani jeszcze dam różową panterę, żeby nie była samotna. A może pójdziemy już podarować pani te rzeczy?
No,
jasne, chodźmy. Chodźmy już.
Schowaj go.
Nie, schować go trzeba.
Schowaj go szybko.
No nie, gdzie te dzieciaki się podziały? Znowu ich nie, ja już nie mogę. To się nie chce.
Proszę. Proszę, to dla pani.
Ale co się stało? Co to ma znaczyć?
Proszę.
O co tutaj chodzi? Czy ktoś mi wytłumaczy, o co tutaj chodzi?
Proszę.
O co się stało?
Proszę pani, chciałyśmy panią rozweselić i dałyśmy pani te ubrania, dlatego żeby pani była dla nas milsza i w ogóle. Bo pani zawsze chodzi na czarno i jest dla nas trochę niemiła.
I co ja teraz mam z tym zrobić? Musicie mi pomóc, bo ja nie wiem, co mam z tym zrobić.
My pani pomożemy! To chyba już nie. Ciekawe, jak będzie wyglądać.
Może będzie, może, ale nie wiemy, czy to zadziała.
Może zmieni się.
Ja najbardziej chcę, żeby była miła.
A jak się nie przebierze?
Właśnie, a może tak naprawdę okłamała nas i wyrzuciła to.
A może jej się nie spodoba? Może zgodzi się na jakieś zwierzątko. Będzie fantastycznie, będziemy mogli się z nim bawić.
I lalki, i samochodziki dla chłopaków, i takie zabawki. I jeszcze nowe ubrania.
Tak, właśnie.
Będziemy mogli iść na plac zabaw.
Albo w piłkę grać.
Piłką.
Tak, albo na basen.
Hej, moje dzieci! Co robicie? No jak fajnie was widzieć! O, jak fajnie was widzieć! O, jak fajnie, że jesteście!